Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy wspaniały syrop na przeziębienie. Mówią na niego również oksymel. Te wszystkie składniki, które mam na stole, one są używane do produkcji leków, a my sami możemy sobie zrobić taki domowy lek, taki syrop na przeziębienie, taki naturalny antybiotyk. Teraz pokrótce przedstawię wszystkie składniki. Oczywiście miód, miód od pszczelarza, którego znam i wiem, że to jest dobry miód. Imbir świeży, cytryna, kurkuma, pieprz w ziarnach, tymianek, oczywiście ocet jabłkowy również z dobrego źródła, czosnek, cebula, goździki i buraki. Zaraz te wszystkie składniki musimy zmieszać, połączyć. Przygotujcie sobie słoik 900 ml bądź większy. Wszystko zależy już od Was, ile tego syropu chcecie zrobić naraz. Nie będę Wam mówił, ile gramów mam danego składnika. Wszystko zróbcie na oko. Jeżeli któregoś z tych składników nie tolerujecie, na przykład nie lubicie smaku, możecie ten składnik wykluczyć, bo jeżeli użyjecie troszkę mniej składników, też nic się nie stanie. Wiadomo, im więcej dobrych składników, tym lepszy będzie ten syrop. Ale na przykład jeżeli nie lubicie goździków, no to nie musicie ich dodawać. Możecie zamiast goździków dorzucić na przykład, nie wiem, nawet liść laurowy. Tutaj w tym syropie będzie idealny. Do takiego syropu stosuje się bardzo dużo ziół i Wy możecie wybrać swoje ulubione. Ja na przykład dzisiaj dodam tylko tymianek, pieprz i goździki. Dla mnie to jest ok. I tak jak wszyscy wiemy, imbir na przeziębienie jest naprawdę bardzo dobry, dlatego też tutaj wrzucam imbir. Dalej leci świeża kurkuma. Wszystkie składniki pamiętajcie, aby były naprawdę drobno pokrojone bądź starte, posiekane. Do tego leci cytryna. Ja akurat użyję tutaj pół cytryny. Cytrynę pamiętajcie również, żeby dobrze wyszorować, sparzyć. Imbir czy kurkuma nie musi być obierane ze skórki. Warto tylko przepłukać i to wszystko. Teraz leci czosnek. Czosnku tutaj mam 4 akurat duże takie ząbki. Z 10 goździków. Pół średniej cebuli. No i starte pół takiego mniejszego buraka. Doda nam wspaniałego koloru, a wiadomo, że buraki również są zdrowe. No i zobaczcie, pięknie to wygląda warstwowo. Teraz wędruje tutaj łyżeczka pieprzu czarnego i łyżeczka suszonego tymianku. Teraz zostaje nam tylko całość zalać octem jabłkowym.
Wszystkie te składniki muszą być dokładnie, dokładnie zalane. One muszą być w occie. Ocet konserwuje tutaj nam wszystko, wyciągnie z tych naszych składników wszystko. Teraz pozostaje mi tylko szczelnie to zakręcić. Można to wszystko ładnie wstrząsnąć, żeby się wymieszało, żeby zioła też poszły gdzieś tam na dno. Teraz moczenie, macerowanie tych wszystkich składników w occie potrwa od 2 do nawet 6 tygodni. Przy czym wiadomo, że im dłużej, tym będzie lepiej, bo te składniki, one muszą wyjść. One wychodzą stopniowo, wiadomo. Miód dopiero zastosujemy, jak te wszystkie składniki się dokładnie wymoczą. Dopiero wtedy przecedzamy całość i mieszamy z miodem w stosunku 1 do 1. Musimy zastosować w stosunku 1 do 1, ponieważ ocet jest kwaśny, miód jest słodki. Ten balans musi być zachowany, aby ten syrop również był dobry w smaku. Ale przy tym jeszcze pamiętajmy, że miód jest również bardzo zdrowy. Słoik odstawiamy w zacienione miejsce, ale w temperaturze pokojowej. Od czasu do czasu, raz dziennie, wystarczy tylko wstrząsnąć nim i taki syrop możecie wtedy przechowywać naprawdę długi czas. Ważne, żeby to było chłodne miejsce i zacienione, żeby nie było nasłonecznione. Jak stosować taki syrop? Wystarczy, że jedną łyżeczkę rozcieńczycie z wodą, z małą szklanką wody i wypijecie. Jedna łyżeczka profilaktycznie raz dziennie. Jeżeli się źle czujecie, nawet do 3 łyżeczek rozcieńczonych z wodą i to na pewno wspomoże organizm w walce z jakimś przeziębieniem. Jeżeli chodzi o przeciwwskazania, to sami wiecie, którego składnika nie tolerujecie, bądź jesteście uczuleni. Wtedy wiadomo, że nie możecie takiego syropu stosować. Zawsze możecie się również skonsultować ze swoim lekarzem, który wie, czy ten syrop możecie używać. No dobra, ja już dzisiaj będę się z Wami żegnał. Sam będę czekał 4 tygodnie, aby to przecedzić, wymieszać z miodem. W którymś z odcinków zapewne pokażę Wam już gotowy syrop, jak on wygląda finalnie. Tak więc pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam dużo zdrowia, wspaniałego samopoczucia, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, hej!